Tym razem GTX 1070 1070 Strixa. Opakowanie już otworzyłem, gdyż to wideo, pierwsze wideo poszło na mój angielskojęzyczny kanał. Na polskojęzycznym już niestety pudełko będzie otwarte, więc tutaj nie będziemy wkładać z powrotem, bo nie ma sensu. W każdym razie tak wygląda pudło. Otwieramy. W środku co jest? Sorry za wstrząsy, ale sterowniki, instrukcja w języku polskim jest też, także nie ma problemu. Jeśli ktoś nie z angielskiego. Takie mamy, jak to się nazywa? Zipy? Nie, zipy są plastikowe, a to jest rzepy takie. Republic of Gamers. Więcej rzepów, czyli razem 4 rzepy. I coś jeszcze? Nie, tyle. Co w zestawie? Karta i chyba tyle. Tutaj już więcej nic nie będzie. Może połóżmy to obok. Tak jak mówiłem już wcześniej, to otwierałem, gdyż pierwszy mój kanał jest angielskojęzyczny i tam było takie konkretne rozpakowanie od nowości. Tak wygląda karcioszka. 3 wentyle. Z bliska diody RGB. Dioda będzie z tej strony tutaj. Widać ją. Jedna. Także tak jak widać, 3 wentylki. No niezbyt równe są te piny tutaj. Czy piny to są te blaszki. Co mamy z tyłu? To jest chyba do RGB, to jest do wentyli. I jeszcze dwa dodatkowe porty na coś. Nie mam pojęcia na co. Z tej strony mamy Republic of Gamers, Strix, napis. Co jeszcze? Backplate. Jedno DVI i dwa DisplayPorty i dwa HDMI. Dobra. Co tu jeszcze mogę pokazać? Pokryweczka.
Asusowa. No, backplate. Backplate wygląda tak. Tutaj mamy jakieś takie rzeczy. Logo Strixa. Jakaś naklejka informująca o. Przeczytajcie sobie. Made in China. Dobra. Staram się nie dotykać wentyli, żeby ich nie rozwalić. Tu mamy diodę, którą będzie chyba ciężko zakryć, bo ona będzie na pewno świecić. 6 pin. Dobra. Teraz najważniejsze. Zdejmujemy plastik. Siadło. Pięknie. Tak to wygląda. Rozmiarówka. 30 równe na 12. A wysokość 4. Waga. Porównując do GTX-a 970, który jest deko mniejszy. Zważmy. Tu mamy wagę. 970 waży 885 gram, a 1070 waży, oj, przepraszam, cholera, teraz 1028, czyli ponad kilogram wagi. Porównując teraz te dwie karty, przepraszam, że tak macham kamerą, ale nie mam innej możliwości. No jest troszeczkę większa. No i tyle chyba, nie? Dzięki za oglądanie. To było tylko rozpakowanie. W następnym wideo będą diody RGB, benchmarki, takie rzeczy. Dzięki za oglądanie. Na razie.